Brawami, aplauzem. Oni na pewno wam to oddadzą w świetnych trikach.
Łukasz Weł, Tobiasz Koput, Marcin Głowacki i Kuba Radczak. To są właśnie ci czterej zawodnicy, a tam w swoim bolidzie właśnie
Wjeżdża Terry Grant.
przyjechał z Wielkiej Brytanii, wykonuje popisy na całym świecie i jego
Yeah. Przywitajcie Terry'ego Granta również wielkimi brawami.
zaparkował.
On dzisiaj da na pewno jeszcze popis.
Halo, halo, gdzie jest ten hałas? Gdzie są te brawa? Dokładnie tak, zaraz zaczniemy.
I wszyscy przenoszą się na swoje pozycje startowe. Całe show jest oczywiście świetnie zaaranżowane i wyreżyserowane. Za chwilę zobaczycie po raz kolejny.
Dokładnie tak, na początku polecimy z zawodnikami BMX i MTB, czyli Bicycle Motocross, małe rowery, 20 cali.
Później FMX będzie robił swoje podniebne loty.
Oczywiście w międzyczasie super trudne technicznie pokazy driftu i stuntu na motorach. Pierwszy zawodnik, który pojedzie podczas strefy akcji na naszym pit show, będzie Bocian. Czekamy jeszcze na potwierdzenie, czy zawodnicy mogą jechać. Wszystko musi być idealnie zgrane. I ruszył Karol Pełka na najeździe. Niebieski kask. Prosimy o brawa dla tego ridera. On na pewno pokaże coś niezłego na tej wielkiej, jak na rower skoczni. I pojechał. Wielka prędkość. Aj, ładne gięcie w powietrzu. Tak zwany tabletopik.
I rozpoczyna również Marcin Motwinek, Redux Motorsport. I już w pełnym wychyleniu, w sumie dokładnie co do centymetra ustala sobie trasę swojego bolidu. Ponad 600 koni, ponad 800 Nm silnika Chevroleta Corvette. Absolutnie niezniszczalna maszyna. Tutaj nic nie jest seryjne w tym aucie poza resztkami nadwozia, chyba tylko dach jest seryjny, bo cała reszta to odelżone elementy. No i spójrzcie, jaka precyzja, jaka kontrola.
Dokładnie tak, zamierzona trasa, wszystko w pełni kontrolowane i ustalone. Piotrek, powiedz, temperatura w takim samochodzie to chyba...
Temperatura w aucie sięga nawet 80 stopni Celsjusza, jest ekstremalnie trudna do wytrzymania. Dodatkowo obowiązkowy jest kombinezon niepalny.
A tymczasem Szwed i piękny 360 na wielkiej skoczni jechał BMX-em.
Wow! Ale czaderski skok! A my oglądamy auto, które muszę się wam przyznać, jest moim ulubionym.
Autem w całej stawce drifterskiej w tym momencie na całym świecie. Przepiękny czarny mat Toyoty Supry Maćka Jarkiewicza, Lamówki Drift Team. To jest zawodnik, który jest bezkompromisowy, auto zostało zbudowane co do jednej śrubki na dedykowanych podzespołach najwyższej jakości. Mocy ponad 600 koni, ponad 800 Nm, potężne turbo, które zjadłoby gołębia, gdyby się tam napatoczył.
Tak jest, ale widać tą bestię drzemiącą pod maską tego samochodu. Widać też, jaką gracją kierowca prowadzi swoją maszynę.
Pięknie zadymił Maciej Jarkiewicz.
I jedzie turbo z Bestwiny, Paweł. I piękny backflip tabletop na rowerze.
Wow!
Teraz już Państwo wiecie, jakie triki można wykonywać na rowerze.
Trwa to krótko, ale jest to absolutnie emocjonujące, jak trzeba wiele ryzyka i umiejętności w jednym momencie ponieść, pokazać, udowodnić, żeby to wszystko się udało. A my oglądamy już Jakuba Somoruchę. Marka Toyota Marki, zawodnik ujeżdżający niesamowitą maszynę Nissan Skyline z sercem od Toyoty Supry. Potężne moce, zero kompromisów. Ktoś miał tą przyjemność siedzieć na fotelu pasażera. Uwierzcie mi, że to jest niesamowite doznanie.
Niezapomniane przeżycie na pewno. Tam w środku to wszystko wygląda zupełnie inaczej i dzieje się po prostu w ułamkach sekund. I bardzo ładny przejazd Jakuba, a teraz Dawid Godziek.
Jakuba.
Double tail whip! Prosimy o brawa!
A my oglądamy absolutnie topową bestię. 1000 koni mechanicznych, 1000 Nm silnika 3-litrowego w Toyocie GT86 Jakuba Przygońskiego z Orlen Team. Jakub uwielbia adrenalinę, uwielbia wszelkie przejawy sportu motorowego. W co nie wsiądzie, na czym nie usiądzie, to poddaje się jego komendom. Jest naprawdę dzieckiem motorsportu, tytanem i naprawdę kolejny sport, który to udowadnia, to drifting. Bardzo się cieszę, bo udział Jakuba w zawodach driftingowych zwiększa popularność tego sportu. Jest on w końcu ikoną sportów motorowych w Polsce.
Prosimy o brawa dla tych riderów! Drift!
Tam! Za chwilę!
A już za chwilę stanterzy na motorach. Zaraz zobaczymy, co oni nam pokażą. Czterech riderów. Ścisła czołówka Polski, a w tym mistrz tego roku.
Będzie jechał Kuba, Marcin, Tobiasz i Łukasz. Oni wszyscy spędzili wiele godzin na treningach.
Wiele lat.
Wiele lat.
Nie, do takich perfekcji dochodzi się latami ciężkich treningów, naprawdę. Doceńmy to i dajmy im właśnie to wspaniałe wsparcie w postaci wielkich okrzyków i braw za tę ich ewolucję. Trzeba śledzić każdego z osobna i wszystkich naraz, bo praktycznie prześcigują się, który z nich wykona bardziej fantazyjny trik.
Dokładnie tak. A na razie grzeją silniki tam w swojej strefie. Ale jeszcze chyba pojadą drifterzy w dwójce.
Okej, ja zawsze mam... Jestem bardzo chętny na obejrzenie przejazdów driftu w parach. Zobaczymy, słuchajcie, kwintesencję przejazdów driftingowych, czyli jazdy w parach. Jakub Przygoński i Jakub Skomorucha.
I jadą bok w bok, koło w koło. Zobaczcie, jakie to jest wymagające. Ile trzeba mieć precyzji w ruchach.
Ile trzeba mieć odwagi i zaufania do kolegi.
Ile... Dokładnie tak, jazda w parach jest dużo bardziej niebezpieczna. Siedzi mu na ogonie bardzo fajnie. Boczek w boczek, coraz bliżej, coraz bliżej siebie. Ale właśnie o to w tym chodzi.
Właśnie w ten sposób oceniane są przejazdy w drifcie. Czy zawodnik jadący z tyłu potrafi kopiować linię jadącego z przodu? Czy potrafi się dokleić drzwi? Czy potrafi utrzymać bliski dystans, a być agresywny?
Ale jak widać, Kubę ciężko dogonić.
Kuba jest jak znikający punkt.
Ale przeszedł tam blisko tego wybicia. A teraz brawa dla naszych stunterów! I wjechał na tej manualu, na tylnym kole. A i następny z no-footem. Bardzo fajnie, zobaczcie, jakie triki wykonują zawodnicy. Każdy robi inne ewolucje, inne triczki i sztuczki.
Cieszy mnie, że ludzie przetransportowują się powoli na drugi podest. Tam jest też sporo miejsca, także wszystkich zapraszam na podest naprzeciwko. Tam jest świetny widok z góry. Naprzeciwko naszej trybuny jest kolejna trybuna, jest podest, także zapraszam wszystkich również tam.
Zawodnicy poświęcili średnio po 6-7 lat na nauczenie się tych ewolucji, więc wyobraźcie sobie Państwo, ile czasu i siły woli trzeba, aby...
Ale to wszystko napędza wielka pasja, bo trzeba mieć pasję, aby oddawać się takim nietypowym sportom i zachowaniom.
Dokładnie tak, wszystko co się dzieje na tak zwanej krawędzi. Każdy ruch jest bardzo ryzykowny, dlatego czekamy na brawa dla zawodników!
Yeah!
I piękny surfer. Zobaczcie, jakie wyczucie balansu i równowagi.
Zmieści się?
Czy się tam zmieści? Aj, zabrakło minimalnie. Ale wszystko to dla Państwa i dla zajawki.
Kolejny surfer na kierownicy.
Gdzie są te brawa? Oni na to czekają! Zachęćmy ich do jeszcze większego starania się. Oni to robią specjalnie dla Państwa. VERVA Street Racing Dakar na Narodowym, a na razie strefa akcji. Nie bójcie się Państwo, zróbmy jakiś hałas! Właśnie! Właśnie tak, to ich napędza do jeszcze lepszych trików. A już za momencik, już za chwilę zobaczymy czterech najlepszych zawodników FMX, czyli Freestyle Motocross. Powiem, że tak, akcja się dzieje na tej wielkiej skoczni na środku naszego placu. 23 metry do przelecenia. Dal.
23 metry niepewności. Czasami do góry nogami, a czasem kręcą się do tyłu.
Dokładnie, dokładnie tak. Wszystko to niepewność dla nas. Oni robią to na tak zwanego pewniaka. Są 100% pewni tego, co robią i te ruchy wykonują, inaczej by się to skończyło źle.
I proszą się o brawa, kręcąc się w tym narożniku nasi spanterzy. Dajcie
Gdzie jest hałas? Dajcie im jakiś aplauz!
Ujeżdżają te swoje potężne rydwany.
A już za chwilę zobaczymy FMX Riderów, którzy będą skakali na największej skoczni, ryzykując zdrowie właśnie dla was. Sprzęt rozgrzany już do granic możliwości. Zawodnicy również lekko zmęczeni i są czerwone flagi kończące ich przejazd. Oni czekają na brawa! Robili to specjalnie dla Państwa! A tymczasem tam w lewym rogu rozgrzewają się riderzy FMX Forever.
FMX Forever jest to międzynarodowa grupa składająca się z Nowozelandczyka, Belga, Brytyjczyka i Dwóch Czechów, wśród nich są wicemistrzowie Freestyle Motocross Nations czy FMX of Nations i nawet zawodnik, który na motorze dakarowym potrafi zrobić backflipa, czyli salto w tył, takim wielkim, ciężkim motorem. Cały czas przypominam, że mamy jeszcze sporo miejsca na trybunie naprzeciwko, gdzie można wejść, można sobie tam świetnie oglądać całe widowisko.
A tymczasem zawodnicy BMX, tail whip i tail whip!
Wow!
Brawo! A teraz wielki backflip kankan i Superman od Dawida Goćka. To ten na końcu w kasku Red Bulla, super utalentowany rider. A tymczasem
I już widzimy rozpędzającego się zawodnika z naszej ekipy Red Bull X-Fighter!
gdzie są brawa?
Wow!
Zawodnicy kontynuują swoje triki specjalnie dla Państwa.
<laughs>
I heel clicker do one handa.
I
Piękny moto whip, motor wyłożony zupełnie bokiem i lecą dalej. Lazy Boy. A tymczasem przygotowuje się piękny wymach nogami nad kierownicą. I heel clicker. Ale Superman idealnie wykonany, dalej się już nie dało wyciągnąć ciała.
wow!
I backflip!
I one hand, jedno.
Halo, podobało się?
Yeah! Wow, ale motor whip!
I double grab, seat grab. Piękny Superman.
Prześcigają się w swoim szaleństwie zawodnicy FMX Forever.
Wow! To było coś niesamowitego.
Yeah! O!
O! Tego jeszcze dzisiaj nie było. Whip znowu z kanem. Double can whip.
Rozkręcają się.
A robią to specjalnie dla was, więc zachęćmy ich brawami. Nie śpimy! I ruszyła ciufcia, czyli tak zwany trail. Piękne backflipy na wszystkich kopach, na rowerach, na motorach.
Wow!
O tak, to właśnie lubimy.
Czaderstwo! I wielkie brawa dla obu ekip! Zrobili naprawdę niesamowity pokaz.
A tymczasem wjeżdża mój faworyt, czyli Terry Grant, prosto z Wielkiej Brytanii. On to robi właśnie dla was.
Marcin coś zgubił, swój jakąś element motoru. A może?
Ale to nic.
Ale to nic, coś odpadło, coś się przyspawa, a rusza Terry Grant! Ależ on jest niesamowity!
To pudełeczko malutkie ma kilkadziesiąt lat, bo jest to Ford Sedan z 1937 roku, wyposażony w silnik Yamahy. Jest to niesamowite auto, zbudowane specjalnie, aby robić wielkie show. I on robi to dla was! Przywitajcie go wielkimi brawami! Terry Grant! Ależ to jest nieziemski showman! Z jaką lekkością, łatwością wbija się w to ciasne autko, aby później zacząć kolejne ewolucje.
Zobaczcie, co się dzieje.
Terry Grant jest posiadaczem 18 rekordów Guinnessa związanych ze swoją dyscypliną stuntów, pokazów i sportów motorowych. Jest specjalnym elementem zdobiącym nawet wyścigi Formuły 1 i naprawdę robi to świetnie. A przy okazji świetnie się bawi. A wy się bawicie dobrze? Idzie do was zapytać was.
Halo, jak się bawicie? Gdzie są te brawa?
Terry Grant is in the house! No tak, stary, zostawiłeś auto na ręcznym.
Piąteczka, o, są i buziaki, wszystko okej. Zabiera telefon. No zabiera telefon, jak nic.
Zrobił sobie selfie, a nie, jednak idzie nakręcić dłuższy film.
O, człowieku, ale będziesz miał materiał jedyny w swoim rodzaju, niepowtarzalny. Terry Grant właśnie w trakcie swojego pokazu.
Cóż to za szczęście, żeby akurat teraz ciebie wziął swój telefon i nagrał sobie kolejny filmik ze swoimi super ekspresami.
I jedzie dalej, wsiada do swojej małej bryczki i leci, leci w przejeździe dalej. Wszystko oczywiście nagrywa telefonem pożyczonym od ziomeczka tam z trybuny. Kolega widzę lekko zestresowany, ale nie bój się, stary, wszystko będzie dobrze.
Słuchaj, obyś tylko dostał ten film, to ci się wszystko zwróci.
Dokładnie tak, będziesz miał tysiące wyświetleń na YouTubie. Wystarczy wrzucić ten film.
Terry Grant jest naprawdę absolutnym showmanem, on wie, jak to się robi. Chyba zacznie się znęcać nad swoim kolejnym autem. Jest to TVR Tumora. Jest to niesamowite auto, oczywiście brytyjskiej produkcji.
I zaczyna robić coraz większe koła, aby idealnie przyparkować!
Takie parkowanie w mieście przydaje się najbardziej.
Terry chyba jeszcze coś ma w zanadrzu, ale chyba idzie oddać telefon, bo szykują się bardziej kaskaderskie triki. Wielkie brawa! Make some noise!
Dobra, stary, chodź tutaj po ten telefon, żeby on nie musiał chodzić. O, już leci z ręki do ręki, a tymczasem Terry dalej kontynuuje przejazd.
Ale przyfarciłeś. I mamy dwie odważne dziewczyny z ekipy Maćka Jarkiewicza.
No to brawa dla dziewczyn, one nie wiedzą, na co się zgodziły.
Jednego...
O co tutaj będzie chodziło.
Wow! Tylko powiew wiatru z tylnego spoilera zdradza niebezpieczeństwo, ale wszystko jest pod kontrolą.
I jedzie, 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 zobaczcie, co się dzieje. Wszystko się dzieje na centymetry. Dosłownie centymetry. A rozmiar buta zmniejszyłby się. Nie do poznania. O, nasza druga strefa zapełniła się już idealnie. Bardzo fajnie przed kolejną serią pokazów. A tymczasem Terry Grant.
Cóż za niesamowite umiejętności i precyzja! Terry Grant! Dziękuję dziewczynom. Super, wszyscy powinni...
Chcecie jeszcze? Chcecie jeszcze? On się pyta!
Chcecie? Nie chcecie? Nie chcecie? Nie no, zróbcie wielki hałas! No, dokładnie tak.
No o co chodzi?
Terry usłyszał i zaraz zabiera się do swoich kolejnych popisowych numerów.
Jeszcze większe koło, większy łuk, żeby rozpędzić swoją maszynę.
Zlokalizował ją w centrum placu i chyba znowu coś kombinuje. Zawsze sobie tak lekko ręką stuka, gdy zaraz wykonuje kolejny szałowy numer. I tym razem skakuje na dach! Terry jest na dachu! I jakże niesamowicie ten gość uprawia ten swój niesamowity sport.
Wszystko to, co wykonuje, jest niczym taniec, zobaczcie, z jaką gracją.
Zostawił to auto.
Ale o co chodzi? O co chodzi? On w drugiej bryczce teraz. Zaraz zobaczymy.
The Power Humora! I podwójny pokaz Terry'ego Granta! Cóż za niesamowite pomysły przychodzą do głowy temu Brytyjczykowi. I piękny taniec dookoła swojego Forda.
Jeszcze kilka kółek obok. Dwa samochody jednocześnie potrafi poprowadzić Terego.
Dwa samochody bez udziału Terego! Wielkie brawa! Woo! Ale daje czadu!
Ależ się to miło ogląda.
Co on znowu kombinuje? O kurczę, jak James... Niczym James Bond rozwala swoje auta, ale jest na wierzchu szczęśliwy, że może dać wam trochę czadu.
Gdzie są brawa?
James Grant i wszyscy zbliżają się do was, żebyście mogli dać im ostatnie wielkie podziękowanie. Także już za chwilę poproszę was o największą mobilizację, jak tylko wszyscy zbiorą się tutaj przed wami. I słuchajcie, jeszcze raz na sam koniec, wielkie brawa dla wszystkich!
Głośno!
Dajcie czadu! Wow, ale
To jest właśnie ekipa VERVA Street Racing.
VERVA Street Racing dla Karta Narodowy! Specjalnie dla was!